Witajcie moi drodzy. Chcę Wam pokazać ulepszoną tokarkę T U C czterdzieści. W tokarce uległa awarii skrzynia biegów. Usunąłem ją całkowicie. W miejsce skrzyni biegów włożyłem mniejszy silnik, oryginalny silnik siedem i pół kilowatowy też usunąłem. Wsadziłem silnik pięć i pół kilowata, spiąłem go bezpośrednio pasami z wrzecionem. Zasilane jest to falownikiem L G pięć i pół kilowata. No za chwilę zobaczycie, jak to pracuje. Bardzo fajny układ, bardzo płynna praca. Tokarka też gania na wyższych obrotach. Mogę teraz wykręcać sześćdziesiąt herców, a nie tylko pięćdziesiąt jak wcześniej w silniku. Podczas obróbki aluminium jest rewelacja, maszyna chodzi bardzo szybko, bardzo szy-, ładnie skrawa. Praca na niej teraz mi się podoba, dużo, dużo wydajniej się pracuje. Jest pozbawiona wad. Już wcześniej ktoś usunął koła zębate i pozamieniał, bo gwintowali jakieś rury calowe na dużych obrotach i, i tak nie mogłem ciąć gwintów i tak, bo coś tam się nie zgadzało. Więc gwintów nadal ciąć nie mogę, a maszyna pracuje znacznie sprawniej. Za chwilkę to zobaczycie. Podczas pracy w aluminium jest po prostu przeciąg. Wszyściutkie powierzchnie są bardzo gładkie, noże, nawet zwykłe składaki, najzwyklejsze idą pięknie. Jak włożyłem nóż do aluminium, no to jest w ogóle rewelacja. Także polecam przeróbkę, polecam przyspieszanie tuca. No naprawdę, duże obroty dają świetne wyniki. Więc włączamy maszynę. Falownik już się ożywił. Prawe obroty wrzeciona. I oczywiście pełna płynna regulacja obrotów. Oczywiście znana w tucu odboczka. Do gwintowania, do wiercenia grubym wiertłem.
I jeszcze jedno, T U C ma skrzynkę redukcyjną, tak zwaną odboczkę. Po załączeniu tej odboczki obroty spadają kilkukrotnie, no nie pamiętam dokładnie ile, w każdym razie wiercenie dużym wiertłem typu tam czterdzieści pięćdziesiąt milimetrów nie stanowi w ogóle problemu. Maszyna idzie jak należy, nie zatrzymuje się, nie ślizga, naprawdę falownik robi robotę. No, jeszcze, jeszcze jedno, miałem ciągle problemy tutaj z bezpiecznikami i podczas startu T U C potrafił zrobić porządek na całej linii, trzy rzędy bezpieczników wybić, także w tej chwili nie mamy już tego problemu. Falownik sprawia, że maszynka startuje płynnie, gładko i pracuje od zerowych obrotów aż do samego końca idealnie i nie, nie wyrzuca zabezpieczeń, także można sobie spokojnie pracować.